Hej, dzisiaj nieco piękniejszy. W końcu odbyłem swoją pierwszą wizytę u fryzjera po, po kwarantannie. I za mną też jest kolejny odcinek Last Dance o Chicago Bulls i Michaelu Jordanie. Jestem w szoku, jak super dokument wypuścili. I jakby nie tylko interesuje mnie kwestia, jak to wyglądało, jak się odbywało, ale sama postawa Michaela Jordana. I świetnie pokazują to, co stoi, co jest po drugiej stronie medalu tego wszystkiego. Bo jeżeli dziś postanawiasz, czy już wcześniej postanowiłeś sobie, że będziesz mistrzem w danej dyscyplinie, albo chcesz osiągnąć sukces w biznesie, to oznacza, że będziesz musiał na rzecz tego sukcesu coś poświęcić. Jeżeli Michael potrafił cały dzień trenować, no to nie robił czegoś innego, nie poświęcał odpowiedniej, czy odpowiedniej, nie poświęcał wtedy czasu na rodzinę, czy na inne rzeczy, które na przykład dla ciebie są ważne, a dla niego może również były ważne, ale wiedział, co poświęca. U jego boku cały czas był Tim Grover, nie wiem, czy dobrze wymawiam, który też wydał książkę, link do tej książki w opisie, o tym, jak motywował Michaela i o tym właśnie, jakie było jego poświęcenie na rzecz tych wszystkich sukcesów, które udało się mu osiągnąć. Ja też sobie wracam wspomnieniami do czasów, kiedy grałem w rugby. Zacząłem w dwa tysiące szóstym roku i w sumie oficjalnie przerwałem swoją <laughs> karierę, jeżeli to tak można nazwać, w zeszłym roku, kiedy już złamałem rękę, kiedy już szykowałem się do drugiej operacji rekonstrukcji więzadła w kolanie i stwierdziłem, że czas już z tym skończyć. Ale skończyć na takiej zasadzie, że już te trzy treningi sobie odpuszczam, że to już nie jest ten, to nie jest coś, co zbliża mnie do moich celów. To jest mega wciągające, rywalizacja w drużynie to jest po prostu poezja, jak to motywuje do działania, albo chęć do kopania jakiejś drużynie po przegranym meczu. Ale to już nie prowadziło mnie tam, gdzie bym chciał. Nie była to łatwa decyzja. Po trzynastu latach stwierdzić, ok, czas to zakończyć. E, zwłaszcza, że są inni w drużynie, którzy też na ciebie liczą. E, no ale trzeba, żeby osiągnąć coś, poświęcić coś. Jakby to powiedział Rafał Mazur, wybierz swoje przejebane.
I, i ja wybrałem, jestem świadomy tego i staram się dążyć do tych swoich celów i być świadomy tego, co, co odkładam na bok, dążąc do nich. Mam nadzieję, że ty jest, też jesteś świadomy, że idąc mocno do swojego celu, nie da rady zrobić wszystkiego naraz, nie da rady dogodzić wszystkim i trzeba to sobie odpowiednio poukładać i w głowie się na to przygotować, bo na pewno nie będzie lekko. Tu Mariusz Purzycki, trzymajcie się, hej!